私の力が奪われていく。
Witajcie widzowie, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Resident Evil. Nie uwierzycie, pewnie już się zbliżamy do końca, może został jeden, może to dzisiaj będzie ostatni odcinek albo przedostatni, ale dodali po tylu latach, słuchajcie, wczoraj wyczytałem, że polskie napisy, kurwa, dopiero teraz.
こんな時こそ入 念な準備が必要ですぞ。
Rozumiecie to? No toż to szok.
これが最後の 取引やも。
Naprawdę toż to szok.
お買い残しのございませんよ。
Że oni po takim czasie no dopiero
ボンシャンス。
dodali polski język, nie? Więc szok, szok, no ale no trudno. No już nas to nie spotka, nie będę jeszcze raz gry przychodził, tylko że było z polskimi napisami. Więc lecimy! Lecimy zajebać matkę Mirandę. Taki jest dzisiejszy cel naszej misji. Czy się uda, czy się nie uda, tego nie wiem. Zobaczymy, jak to będzie.
邪魔をするな。
Poulepszałem trochę wczoraj te bronie. Mamy w sumie na maksa wszystko poulepszane. Z tych przeciwników chyba nic już nie będzie wypadać, więc mówi się trudno. Dobra, to się nie udało, ale tu mamy strzelbę i będzie siep. No, także widzowie, no jestem rozczarowany tym faktem, że dopiero teraz dodali no, tutaj polski język, tak to byśmy więcej zrozumieli na pewno, bo ja też każdego słowa po angielsku nie rozumiem, że tak powiem. I polski język byłby tutaj no, fajnym rozwiązaniem.
進まないと。
Byśmy mniej więcej też wiedzieli, o czym oni tam gadają, tak nie pi razy drzwi, tylko tak, że wiedzieli, że wiedzieli, więc no już trudno.
ああ、かわいいエヴァ、私の愛しい娘。さあ出ておいで。エヴァ、お前なのかい。ああ、どれほど会いたかったか。なんだ。私の力が奪われていく。
ローズ！
ミランダ！
興味深い。やはり普通の人間ではないか。
さっさとローズを返せ！早く！
小賢しい。今度こそ息の根を止めて。
今だ、ローズを！離せ！
この時夢まで生涯を費やしてきたのだ。なのにそれを奪おうというのか。この子は誰にも渡さん。我が大願がなされる時が来たのだ。ローズはこの私のもの。お前の役目は終わった。
Pierdolę, jakieś matki z niej powylatywały.
我 が偽りの子らを始末、大いなる金婚を目覚めさせるの。
O, jak mi siekła!
ロ ーズのことなら何も心配はいらぬさ。
O ty kurwo.
私が真の幸福を与えてやるから。
Nie wiem, widzowie, czy ona ma jakiś słaby punkt.
だ か らお 前は安心して死ね。永遠子を愛する気持ちはお前にもわかるだろう。
だけは許さない。
Co ona się zamienia, kurwa?
私とて 同じこと。
どうしてわからないんだ。ローズはお前の娘なんかじゃない。俺の子だ。
私の邪魔をするな。
O kurwa, ty.
すぐに楽にしてやる。
Mhm.
さあ、ここも終わり。
Wiecie co, ja mam Magnuma, ja myślę, że żebyśmy mogli użyć tego Magnuma, mamy dwa strzały dokładnie.
貧困が絶望の 淵にいた私を救い出し、この素晴らしい力を授けたもうたのだ。
Jeden. O, ale siekło! Dobra.
ああ、そうだ。金婚 のせいで行か れたんだ。
Dobra, ona tu jakiś atak wykonuje. Nie wiem, czy... O! Dobra. Tutaj odzyskać zdrowie jeszcze myślę, że...
さあ死ね。
Dobra, uleczę się. Kurwa, dostałem tym jednym. Dobra.
何もせず、お前はじき死ぬの。
黒き神の怒りを受けるがよい。
Ile ty masz życia, szmato? O! Kurwa, nie wiem, czy ja mam apteczkę jeszcze, jak mogę wytworzyć, dobra. Co jest, co jest, co jest?
もうよいだろう。あとはすべて私に託すといい。ゆっくり眠れ。
そうはいくか。
O!
私は我が娘を必ずや取り戻す。
No ale jak ja mam ją znaleźć? Kurwa, jakie idiotyczne to jest. Czekajcie, mam jakieś miny może? Nie, chuja mam.
死ね死ね死ね死ね死ね。金婚とローズが真に一つとなるとき、我が愛する娘は再びよみがえる。
Ona!
私は100 年待ちわびた。
Kurwa, gdzie ona jest? O.
100年だ。今日この日のために。なぜなぜ死なん。時間切れだ。さあ死ね。なぜ邪魔。
Wiecie, co mnie najbardziej przeraża, że ja zaraz...
だけどお前がローズを手に入れてどうなるというのだ。
ローズは俺の娘だ。ふざけるな。
ローズは誰にも奪われてなるものか。私の娘は渡さぬ。抵 抗
O ile można, kurwa, do niej strzelać? O kurwa, ale mi jebła, no. Kurwa.
死ね。
No niestety zdechnę chyba. To jest mój koniec, widzowie.
さあ、ここで終わりだ。私の娘のため。どんな姿にもなれる。
Kurwa, dobra, zdechłem.
ああ、幸運だな。先に死ねるのだからな。
Imperium Duke'a. Nie no, może być od nowa. Jeszcze raz spróbujemy pokonać tutaj. Dobra. Wiecie co, widzowie, jak ja ją pokonam, to się po prostu spotkamy, że tak powiem, więc do usłyszenia w momencie, w którym ja już ją pokonam.
年にわたる我が孤独を埋めることはなかった。
それお前の本質だからだよ。お前は誰も愛せやしないんだ。
こうすれば死ぬ。ローズは誰にも奪われてなるものか。私の娘は私だ。私の邪魔をするな。なぜ死なん。生意気な。これで貴様も終わりだ、イーサン・ウィンターズ。二度とこの私の邪魔をできるよ。貴様をキックの。私の娘、私のエヴァ。
ローズ。大丈夫だ、ローズ。もう大丈夫。
イーサン、イーサン、おいイーサン、おいイーサン、起きろ。まずい。
クリス。
イーサン、やったな。奴は終わった。
それは俺も同じらしい。
イーサン、逃げるんだ。
足を止めるな。奴には村ごと吹き飛ばせる爆弾が仕込んである。これを見ろ。今起爆すれば俺たちも終わりだ。しっかりしろ。ミアが待ってるぞ。ミアはちゃんと生きてる。生きてるんだ。
ミア、許してくれ。愛してる。ローズを頼む。
おい、立て。おい。自分で伝えろ。ほら、あともう少しだ。
守ってやってくれ。強くなれるよ。畜生。元気で、ローズマリー。
イーサン。
ローズ！
出せ。離陸だ、急げ。
待って、イーサンはどこ？
急げ、すぐに離脱しろ。
ダメ、夫がまだよ。置いてはいけないわ。
ミア、座ってベルトを。
イーサンがどこにいるのか教えてちょうだい。私たちを見捨てるはずない。ねえ、どうなってるのか教えて。どこに。
今のは何？
座ってろと言っただろう。
嫌よ。イーサンは。クリス、あなた何をしたの？
彼は死んだ。救えなかった。俺たちを逃がすために残ったんだ。すまない。
隊長、これを見てくれ。BSAA がよこしたのは兵士じゃない。BOW だ。
奴ら何考えてる。
隊長、指示を。
チーム全員を集めろ。BSAA 欧州本部へ向かう。ツケを払わせてやる。
Więc widzowie, mamy chyba zakończenie. Zakończenie ósmej części Residenta. Mam nadzieję, wam się podobało, że seria wam się też również podobała. Staram się, żeby jak odcinki były jak najlepsze dla was. Następną serią, to od razu mogę powiedzieć, skoro są napisy polskie, tak się zastanawiałem, co można nagrać jeszcze z horrorów. Tam parę oczywiście tytułów jest, ale skoro jesteśmy już w klimatach Residenta, to wydaje mi się, że możemy dokończyć Residenta 4 na moim kanale. Tam chyba jest, zaraz sobie zobaczę dokładnie, ile tych odcinków jest z tego Residenta. Bodajże tam chyba 7. Bodajże 7, więc no ja tam sobie oczywiście, przez to, że zmieniałem też konsolę, to oczywiście nie mam swojego starego save'a, więc będę musiał trochę nadrobić, ale to wydaje mi się, że nie wiem kiedy. Zrobimy sobie jutro będzie odstęp pewnie od odcinka i myślę, że pojutrze już będziemy lecieć z serią. Najwyżej wiecie co widzowie, ja zobaczę sobie, gdzie tam żeśmy zakończyli mniej więcej i pousuwam te odcinki, które są zanadto i zacznijmy od momentu, w którym jestem, mniej więcej tam w tych odcinkach, w których byliśmy, nie? Więc tak to wygląda. Dziękuję wam za uwagę bardzo serdecznie. Zobaczymy tylko, czy coś jeszcze po napisach jest. Pomijmy sobie to.
男の子は月に触れると思う？
そんなの無理だよ。だって遠すぎるもん。
もし宇宙船があったら？
あー、なら触れるかもね。でもきっとすごく冷たいよ。
ええ、そうね。お父様はシャチとは違うんじゃないかしら。
でもわかんないよ。だってさ。
父さん、誕生日おめでとう。先週は来られなくてごめん。テストとかいろいろあってわかるよね。もうタイミング最悪。仕事みたい。愛してるよ。
ああ、見つけた。例の場所だ。こんな日に限って。 <clears throat> 君の出番だ。頼むぞ、エブリン。
二度とその名前で呼ばないで。
おいおい、ただの冗談だろ、ローズ。
クリスも知らない力をあんたで試してやってもいいんだよ。
いつでも撃てるぞ。
待機してろ。問題ない。まだガキだ。
まだコントロールできない。
彼に似てきたな。
知ってる。
Historia ojca została zakończona.
Wspaniały tato dostałem trofeum. No tutaj wynik, czas ukończenia, no 9 godzinek nam to zajęło. Tata debeściak, dostałem jeszcze trofeum. Pojawił się nowy poziom trudności. Poziom trudności możesz wybrać, gdy zaczniesz nową grę, ok. Do premii dodano następujące elementy. Sklep z dodatkową zawartością, grafika, koncepcja, figurki, wyzwania, ok. Wyzwania i sklep z dodatkową zawartością. Ukończenie wyzwań widniejących z menu wyzwań, aby otrzymać punkty ukończenia PU. Możesz wymieniać na różne dodatki w sklepie z dodatkową nowy tryb gry, broń, figurka, bla bla bla. Następujący film trafił na listę filmów w premierze. Pełna wersja Wioski Cienia, powstanie Wioski Cienia. Ok. Możesz robić za ukończenie wyzwania. Kiedy wczytane, zebrane niektórych elementów zostaną przeniesione. Co? Zapisz zebrane dane. Kiedy wczytasz zebrane dane, niektóre elementy zostaną przeniesione z twojej ukończonej gry. No zapisz. No okej, widzowie, więc tak jak mówiłem, to na tyle. Mam nadzieję, że seria wam się podobała. A że seria wam się podobała, raczej się wam podobała, więc trzymajcie się i do usłyszenia następnym razem. Widzimy się dokładnie za 2 dni w Resident Evil 4. Więc trzymajcie się, na razie, hej!